W piwniczce już położyłem płytki ceglane. Wchodzimy do przedsionka, a następnie jesteśmy w pierwszej komorze. Idziemy przez łącznik do komory drugiej. I z drugiej strony w kierunku wyjścia tak to wygląda. Do piwniczki kupiłem płytki z cegieł na 60 m2. Zostały tylko dwa niecałe koszyki, nie licząc kawałków odpadów, które wyrzuciłem. Płytki te przycinałem na takim prowizorycznym stoliku, gdzie płyta OSB była przytrzymana krawężnikami za pomocą szlifierki kątowej z odpowiednim ostrzem. To ostrze mi wystarczyło do przycięcia wszystkich płytek. To właściwie półtorej, bo miałem jeszcze stare, które się zużyło, no i założyłem to nowe i już wystarczyło mi na całość. Dla ułatwienia pracy postawiłem taki stolik, żeby się nie schylać bez przerwy, nakładając zaprawę na płytki, nakładając klej na płytki. I tutaj miałem płytki, tutaj był klej. Klej nakładałem za pomocą najpierw takiej szpachli 6x6 ząbki, ale potem doszedłem do przekonania i wprawy, że wystarczy, kiedy będę nakładał kielnią odpowiednią grubość. To też przyspieszyło pracę.
A oto zestaw pozostałych narzędzi. Poziomica laserowa. Bez tej poziomicy trudno by było wyznaczyć poziom płytek, żeby poprawnie je kłaść. Kolejnym ważnym narzędziem jest młotek gumowy, który pozwalał mi ubijać, przybijać płytki po nałożeniu kleju. Z kolei metr. Mierzyłem płytki, bo czasem była konieczność przycięcia po skosie. Tam, gdzie płytki miały stały kąt, większa liczba takich płytek, przycinałem taki szablon, żeby przyspieszyć odmierzanie kąta na płytce. Czasem również ten szablon wycinany z kawałka tektury za pomocą nożyczek był używany, kiedy było trudno zmierzyć metrem, więc wtedy robiłem najpierw szablon próbny. Tu mamy fugownik, którego używałem po to, żeby nadmiar kleju wyciągnąć ze szczelin. Ołówek stolarski do rysowania po płytkach kąta cięcia. Czasem tym ołówkiem drugą stroną też wyciągałem nadmiar kleju. Również taśma miernicza przydawała się w tych miejscach, w których trzeba było zmierzyć łuki. Używałem też takich kątowników sporadycznie do przytrzymania odległości pomiędzy płytkami. I to zasadniczo wszystkie narzędzia i oczywiście tutaj dodatkowo lampa oświetlająca, a także ogrzewanie nadmuchowe. No i widzimy też worek po kleju. Zużyłem około 250 kg kleju na całość.
A tu są płytki ceglane, dwie palety na 60 metrów kwadratowych, bo tyle wyliczyłem, że będzie w piwniczkach. No może będzie 62, zobaczymy, może nie zabraknie. Dwie palety płytek ceglanych tutaj stoi na zewnątrz. Jeszcze była trzecia paleta, na której było pół palety płytek oraz drugie pół palety innych rzeczy związanych z kładzeniem płytki, a więc 250 kg kleju, 275 kg fugi. Wybrałem białą, starą fugę i 10 litrów podkładu gruntu. Będziemy teraz gruntować piwniczkę. Nalewamy grunt do kuwety. Użyjemy pędzla najpierw do zagruntowania. Tam, gdzie wałkiem nie będę mógł dojechać. A teraz namoczymy wałek i będziemy za chwilkę znowu kładli grunt, tym razem za pomocą wałka. A teraz widzimy, jak wygląda cała ściana. W ten sposób położona. Płytki są różnej barwy, specjalnie tak dobierane, żeby nie było plam jednorodnych. Tak ciekawiej wygląda według mnie. Docinane były tutaj krawędzie, czasem za pomocą takiej formy, a przy dojściu do większej wprawy mierzyłem tylko tą odległość linijką tu i tu, prawda, i zaznaczałem na <clears throat> cegle linię cięcia.
U góry były bardziej skomplikowane kształty, więc tam były takie formy z papieru, z tektury robione. Tu widzimy, że doszło do pęknięcia cegiełki. Zostawiłem ją taką, ma to też swój urok. I mur się kończy ceglanej na tej wysokości. Tutaj mamy odległość od ziemi. Tak na 2-3 palce po prostu przestrzeń na wylewkę. I tutaj widzimy, poprowadziłem następny rząd cegieł za pomocą lasera. Zostały wyznaczone poziomy. O, widzimy tutaj. I dochodzimy do tego miejsca i będę za chwilkę kładł tutaj do samej góry, ku górze kolejne. I teraz zobaczmy z tej strony. O, tutaj trzeba było wyrównać poziom, bo było nierówno. Płytki będziemy za chwilkę też tak w ten sposób wkładać promieniście, więc generalnie to wszystko zarzuciłem po prostu i wyrównałem, żeby był jeden poziom. Laser nam wskazuje tutaj linię, a tak wygląda od drugiej strony. I tu pisakiem zaznaczyłem przebieg. Tu podzielone zostało na pół. I ułożyłem tutaj dwie. Tu jest cała długość. I tak to wygląda. Tyle, że po prostu są tutaj duże odległości. A tutaj jest połówka.
Która wygląda bardziej estetycznie. Tu mam klin do tego, żeby rozsuwać równo wszystkie cegiełki. O, i wtedy powstanie coś takiego. A teraz tutaj widzimy ten łuk, jaki jest zrobiony. I tutaj w tym momencie mamy cegły też tak dostawiane, żeby zostawiać cały czas tą odległość. Tutaj były przycinane cegły, cięte, a na samej górze nawet była. A teraz strop, ten łuk, który jest na stropie. Jak zrobić, żeby akurat dokładnie zmieścić tyle warstw, żeby nie było ani za dużej dziury pomiędzy ostatnią warstwą. Żeby to trafić, to należało odpowiednio rozmieścić, wymierzyć i regulować przestrzenią pomiędzy warstwami. A tą przestrzeń mam około centymetr. W niektórych miejscach nietypowych musiałem nawet zrobić 2 centymetry. Ale przeciętnie to jest centymetr do 1,5 centymetra odstęp pomiędzy warstwami cegieł. Odmierzenie tej odległości, rozłożenie płytek z tej strony, tak żeby były zachowane przestrzenie. I to samo zrobiłem ze strony drugiej. A następnie przeprowadzamy linię, a następnie laserem przeprowadzamy linię pomiędzy poszczególnymi warstwami. A tutaj mamy wywietrzniki, które starałem się w jakiś sposób estetyczny obudować cegłami. Tu jest pierwszy wywietrznik w komorze głównej.
Zobaczmy wywietrznik w tej samej komorze na dole. W ten sposób już przyciąłem cegiełki. No i przejdźmy się do wywietrzników z tej strony. Mamy komorę pierwszą, wywietrznik kolejny, górny i w komorze pierwszej wywietrznik dolny. Utrudnienie stanowił przedsionek, który ma nietypową geometrię. Cegły zacząłem kłaść od dołu. Pierwsza warstwa, druga warstwa, trzecia. Od tej strony, od strony drzwi. Jak już kładłem czwartą warstwę, to tutaj pojawiła się zbyt duża przestrzeń pomiędzy schodem a kolejną warstwą, więc musiałem przyciąć cegły w ten sposób. No i kolejne warstwy szły w ten sam sposób, że połówka od strony drzwi, cała cegła, połówka, cała cegła. I skończyliśmy w ten sposób na tej wysokości. A tutaj zaczęła się inna historia. Trzeba było położyć tutaj cegiełki dookoła, ponieważ była taka ta geometria po prostu tutaj koło wejścia. I tak położyć, żeby one się wszystkie zmieściły, regulując odległością taką możliwość. A następnie mamy tutaj taką geometrię, czyli ściana jest płaska tutaj, tu jest pod skosem i ten skos idzie do drzwi i dlatego wyprowadzałem tą stronę cegły, zaczynając od drzwi, tym razem w drugą stronę. Dzięki temu znowu zachowałem to, żeby te szczeliny były w jednakowym poziomie. Potem kładłem cegły na półokrągłym stropie w ten sposób. No i tutaj była nietypowa jazda. Trzeba było przycinać je pod kątem Starałem się tutaj dłuższą cegłę, krótszą cegłę, czyli cała połówka, oraz tak zrobić, żeby je wszystkie zmieścić na tym łuku. No i udało się. I to taki efekt po prostu, jak widać.